Znajdujemy się w Akademii Śląskiej na Wydziale Architektury, Budownictwa i Sztuk Stosowanych i to jest takie miejsce spotkań bardzo interdyscyplinarne dla młodych ludzi, ale też dla prowadzących. Dzięki temu opracowujemy nowe pomysły, no i szukamy, co jest potrzebne w przyszłości dla naszego kraju, dla naszych absolwentów. Cała nasza kadra to są osoby, które pracują w zawodach, które są w przemyśle, które są artystami, więc wiedzą, co się dzieje na świecie w danej dyscyplinie i dziedzinie teraz. Współpraca z firmami takimi jak Strima jest jakby kluczowa dla takiego wydziału jak nasz. To właśnie firmy dostarczają narzędzi, w którym ci młodzi ludzie potem na rynku pracy muszą wykorzystywać i pracować. Więc im wcześniej się z nimi zapoznają, im wcześniej się dowiedzą, jak te narzędzia funkcjonują, ale też jak powstają, tym łatwiej będzie w przyszłości z nimi pracować.
Nasz kierunek wzornictwo jest specyficznym kierunkiem. Łączymy tutaj pracę artystyczną z pracą techniczną, czyli nasi projektanci nie tylko mają umiejętność artystycznego, plastycznego projektowania, ale mają bardzo dobrą wiedzę i umiejętności z zakresu technicznych elementów, czyli właśnie konstrukcji. Ten nasz projektant w przyszłości będzie takim rzetelnym projektantem, który nie tylko rysuje, ale wie również z punktu widzenia technicznego, jak to trzeba wykonać. Ta konstrukcja ubioru przez półtora roku jest tradycyjna, ręczna, natomiast później przez półtora roku ze studentami przechodzimy na systemy komputerowe. Oni wiedzę nabytą dotyczącą konstrukcji mogą wykorzystywać przy użyciu narzędzia, jakim jest na przykład system Audacesa. Uczą się funkcji, modelowania, edytowania, stopniowania, aż do projektowania układów kroju. Z doświadczenia pracy na tym systemie, a poprzednio na innych systemach, zdecydowanie ten system Audaces jest systemem wiodącym. Jest bardzo intuicyjny. Ja poświęcam mniej więcej pół semestru na to, żeby mogli się zapoznać studenci z podstawowymi narzędziami. Po paru miesiącach pracy właściwie operują już w systemie i działają w systemie bez żadnych podpowiedzi i działań i tworzą swoje modele, swoje wzory bez większych problemów. Także system bardzo fajnie działa, tam widać, że było myślenie informatyczne razem z konstrukcyjnym.
Nie miałam nigdy wcześniej związku z żadnymi systemami tego typu, więc Audaces był moim pierwszym takim wejściem w świat takiego projektowania komputerowego. Dla osoby, która może o sobie powiedzieć laik, było to bardzo, bardzo proste wejście. Lubię to, jak ułatwiona jest konstrukcja, którą wcześniej wykonywaliśmy na papierze. Tak na początku uczyliśmy się konstrukcji. Już z tymi podstawami bardzo łatwo było wejść w program i robić dokładnie te same rzeczy, które robiło się linijką i akierką, tylko już znacznie, znacznie szybciej, więc ta automatyzacja procesu jest niezwykłym udogodnieniem.
Bardzo mi się podobało, że są proste funkcje, łatwe do zapamiętania i że jest na tyle ten program inteligentny, że podpowiada też niektóre rzeczy, także jest mi po prostu łatwo z niego korzystać.
Jesteśmy po trzecim etapie konkursu. Teraz już był etap ogólnopolski i wygraliśmy tą eliminację i jedziemy z moją koleżanką do Danii reprezentować Polskę na arenie międzyeuropejskiej w kategorii technologia mody. Nie wiem jeszcze, jakie będzie zadanie, ale mam nadzieję, że nam się uda i podołamy. Może i nawet przywieziemy pierwszy złoty medal.
Trafiają do nas różne osoby, różne pod względem zaawansowania, jeżeli chodzi o umiejętności projektowe i rysunkowe. Początkowy zasób tych możliwości jest naprawdę różnorodny. A kto wychodzi? Wychodzi naprawdę zdolna osoba, która już świetnie sobie radzi w tym zakresie projektowania. Projektant, który tak naprawdę ma pełne spektrum takich swoich możliwości. Studenci przez cały okres swojej nauki mają styczność zarówno z różnymi problemami projektowymi. Staramy się im dostarczać takich narzędzi, żeby mogli sobie tutaj świetnie później radzić już w takim codziennym, samodzielnym funkcjonowaniu.